Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Mam nadzieję, że wersja najnowsza się podoba, jakby co, będziemy na razie ją kontynuować. Dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście, no i za subskrypcję kanału. A jakie to karty? Tak, pierwsza karta będzie kompasem, e, drogowskazem na ten czas, czyli król denarów, tak, czego się trzymać. E, opieka nad zdrowiem i ciałem to rydwan, przesłanie wszechświata ogólne rycerz pucharowy, relacje ogniska domowego dwójeczka pucharów, jak los będzie wpływał na stan ducha w kwestii finansów, dziewięć denarów, ścieżka pracy i wyzwania, as pucharowy, ścieżka serca, emocji to e, czwóreczka buław i seniorzy e, oraz jak wykorzystać swój, swój potencjał, swoją, swoją mądrość, dziewiątka mieczy. Zaczynamy od króla. E, duchowy kompas, na pewno jest to karta wskazująca, iż powinniśmy się trzymać twardo pragmatycznych, przyziemnych aspektów, mocno stąpać po ziemi i dbać bardzo wygodnie o swój interes. Tu jest karta wygodnictwa swojego interesu, korzyści na każdym planie, aby czuć się swobodnie i wygodnie, tak, bo to jest tutaj najistotniejsze. E, opieka nad zdrowiem ciałem, rydwan. Rydwan, drogie raczki, ma w sobie energię ruchu. Uważajmy na kości, stawy, kolana, kręgosłup, plecy ogólnie. Jest to karta komunikacyjna, często uważajmy w ruchu, czyli na drodze. E, zwróćmy uwagę na to, jak tutaj jest z tym ruchem, czy może jest nadmiar ruchu albo niedomiar. No i żeby nie przesadzić, albo na przykład no, nie osiąść na mieliźnie, kolokwialnie mówiąc. Karta odwagi, wiadomości e, i zmiany w pozytywnym sensie. Przesłanie wszechświata ogólne, co może być tu informacją dodatkową dla Was. Na ten czas na pewno informacyjna karta wskazująca na to, iż coś może wracać do Was. Fajnie, jak będzie wracało coś dobrego, korzystajmy z dobrodziejstwa tej karty, ale jeśli na przykład powróci do nas ktoś coś, co nas zawiodło, unikajmy tego, a na pewno nie ulegajmy czczym obietnicom. Relacje domowe i ogniska domowego oczywiście, dwójeczka pucharów, karta miłości, pojednania, jakiejś uroczystości, prezentu, serdeczności i dobrej ogólnie atmosfery. Jak los będzie wpływał na, na poczucie ducha w ramach finansów, dziewięć denarów. Karta poczucia tutaj mocy, bo jest to karta oczywiście obfitości. Mamy duże możliwości, możemy mieć jeszcze większe nawet tak naprawdę, możemy kuć denary tak zwanie, ale uważajmy, byśmy nie zostali przy tej karcie wykorzystani, czyli nasz potencjał jest ogromny. Możemy wiedzieć, że, że czeka nas coś dobrego w finansach, nie, może być jeszcze więcej tych pieniędzy, ale żebyśmy nie zostali wykorzystani, asertywnie dochodźmy do swoich praw. Czasami w tej karcie na przykład jest pieniądz, który czeka na nas, ale my musimy asertywnie o niego zawalczyć.
Aspekt pracy, tak, czyli droga pracy, wyzwania, a z pucharów. Nowa energia, nowe stanowisko, może nowe pomysły, nowa ścieżka. Jeżeli szukamy teraz na przykład pracy, może się pojawić zupełnie jeszcze coś innego, co zwróci szczególną uwagę. Obojętnie co to będzie, będzie to energia miłości. Zakochamy się w czymś nowym, nowej idei, nowym e, właśnie stanowisku, misji. E, a z pucharów e, też dobra karta dla szukających, bo widać, że dobrze to się skończy i będzie to pozytywne na wielu poziomach, a szczególnie emocjonalnym. E, aspekt serca, tak, czyli ścieżka serca i dokąd ono będzie tak naprawdę zmierzało. Cztery buławy, karta zabawy, celebracji, zaproszenia, uroczystości. Na takim, na takiej karcie właśnie widnieje energia zabawy i tutaj możemy kogoś ciekawego poznać albo cieszyć się z ukochaną osobą, bo możemy iść razem na imprezy, kolokwialnie mówiąc. Sami sobie możecie też zrobić taką właśnie imprezkę, jak to się mówi, albo będzie to wasza uroczystość, czyli ślub, zaręczyny lub inna okoliczność, która będzie wspaniałą okolicznością. No i dziewiątka mieczy dla seniorów. Seniorzy w energii są tutaj jako zdenerwowani, napięci. No i karta mówi, żeby wykorzystać swój intelekt do tego, by nie denerwować się, czy nie myśleć zbytnio mocno o kimś, o czymś, bo największe cierpienie to sami sobie będziecie zadawać. Jedyną energią, którą trzeba też unikać dodatkowo, to energia na przykład nerwowej kobiety, osoby, która może wzbudzać jakieś obawy, napędzać coś, siejąc strach, a tak naprawdę nie będzie się czego bać. Tak więc to jest dla Was przesłanie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy do zodiakalnego lwa. Witam serdecznie. I już patrzymy, drogie lwiątka, co się u Was pokaże w horoskopie tygodniowym. Horoskop będzie oczywiście tutaj w tej wersji, która obecnie zaistniała jako no, najnowsza. Dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście, no i za subskrypcję kanału. No i pierwsza karta, jaka będzie, to będzie kompas duchowy, to czego trzymać się należy w tym tygodniu, pięć pucharów. Opieka nad zdrowiem, rycerz pucharów, przesłanie wszechświata ogólne, giermek denarów, relacje ogniska domowego, kapłanka, jak los będzie wpływał na naszą duszę, ale i finanse jednocześnie, to sprawiedliwość, aspekt pracy i wyzwań to wieża, ścieżka serca, królowa pucharów oraz seniorzy, jest tutaj aspekt kochanków. No i zaraz powiemy, jak macie wykorzystać, czy jak powinniście wykorzystać swój, swój potencjał, swoją mądrość.
E, zaczynamy od duchowego kompasu, pięć pucharów. Czego trzymać się należy? Na pewno trzymać się tego, że nawet jeśli się dzieje źle, to mamy szansę, mamy coś do wykorzystania. Nie, nie, nie nośmy w sobie poczucia winy, nie nośmy poczucia winy też za kogoś, po prostu korzystajmy z tego, co jeszcze los czy jakieś osoby mają do zaoferowania, a zobaczycie, że szybko zapomnicie o niepowodzeniach, a więc kompasem jest to, by po prostu szybko powstać z kolan poprzez energię wykorzystywania potencjału, jaki jest wokół Was. Ścieżka tutaj zdrowia, czyli opieka nad zdrowiem, co może się dziać, rycerz pucharowy, zadbajcie o kwestie, które będą powracały do Was, czyli karta powracających do dolegliwości. Nie muszą być to duże dolegliwości, bo ten rycerz jest w sumie no taki, nie jest on burzliwy bardzo. Na pewno może być też aspekt powracający w, se-, w sensie badań, wizyty lekarskiej, coś nie będzie się zgadzało, coś trzeba zrobić jeszcze raz. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, moczowo-płciowy, zaburzenia właśnie hormonalne i przepływ wody w organizmie ta-, także w jakimś sensie niedostatecznie dobrze działają. E, przesłanie Wszechświata to giermek denarowy. Na pewno mówi nam, iż powinniśmy mieć otwartą głowę na nowe kwestie, nowe zadania, nowe wyzwania. No i jest to karta wskazująca na naukę. Uczmy się właśnie, bądźmy otwarci na szkolenia, na, na to, co mogą też przekazać nam młodzi. I pamiętajmy, że jest to karta też cierpliwości, powolnego wchodzenia na wyższe szczeble, czyli tutaj obojętnie co się będzie działo, obojętnie jaką mamy wiedzę, zawsze powinniśmy tak troszkę jak uczniacy podchodzić do pewnych kwestii. Relacje domowe, ogniska domowego są w karcie kapłanki. Być może w tej kwestii dostaniecie dobrą radę od kobiety, a może być tak, że powinniście tutaj kierować się intuicją w danej sytuacji, czy to w na przykład kwestii pojednania, odezwania się do kogoś, a może wycofania, bo takie będą znaki. Jak los będzie wpływał na kwestię ducha? E, tutaj w emocjach związanych oczywiście z pieniędzmi, sprawiedliwość. Raczej racjonalnie oceniajmy swoją sytuację, e, pilnujmy tego pieniądza, e, zróbmy wszystko zgodnie z prawem. No jest to równowaga, czyli to, co nam się opłaca realnie, róbmy, jak się nie opłaca, szybko się wycofujmy, bądźmy uczciwi wobec siebie i innych.
Ścieżka pracy i jakie będą wyzwania. Podstawowym wyzwaniem jest karta losu, wieża, zmiana gwałtowna, zmiana układów, kłótnia, która też może powodować, iż pewne rzeczy się zmienią. Na przykład jeśli szukamy pracy i wyjdzie ta wieża, no to może być tak, że nie znajdziemy tej pracy. Albo nawet jeśli będziemy już podpisywać umowę, może się okazać, że tego stanowiska nagle nie będzie, tak, bo po prostu zmienią się układy. Wieża zmienia, aby transformować. No i przy tej karcie tak naprawdę e, zwykle się mówi tak, że mimo wszystko nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, obojętnie jak na to patrzymy. Ścieżka serca to Królowa Pucharów, w energii piękna karta, e, karta jakiegoś zaproszenia, czułości. Wy także powinniście działać niczym Królowa Pucharów, czyli być serdeczni, empatyczni, tacy delikatni, tak? I to do Was też wróci, jeżeli będziecie tę energię, tą energią epatować, czyli przyjmowanie energii i wysyłanie. Także ktoś może Wam pomóc w ogóle w sferze emocji, no i będziecie obdarowani. Tutaj jest piękno uczuć po prostu. I kochankowie dla seniorów, wykorzystajcie swoją mądrość serca, czyli e, czeka Was okres jakichś trudnych wyborów, e, mogą związane być z miłością oczywiście, z aspektem zawodowym, rodzinnym, obojętnie co to będzie, głos serca Wam powie, co jest najkorzystniejsze. No i tutaj czy zostać przy kimś, to serce powie tak albo nie, no to musi być Wasza decyzja oparta na tym, co naprawdę czujecie i nie wolno siebie oszukiwać. E, kochajcie siebie i innych, obdarowujcie dobrą energią i działajcie właśnie zgodnie z rytmem Waszego serca. I tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego i przechodzimy dalej do zodiakalnej panny. Witam serdecznie, drogie panny. No i zobaczmy, co u Was. Bardzo dziękuję tutaj za piękne komentarze, za to, że jesteście i za subskrypcję kanału. Zobaczmy, jak będziecie tutaj działać, jak przebiegnie horoskop, będzie w tej najnowszej wersji. Co będzie kompasem waszego przeznaczenia, czyli czego się trzymać na ten czas? Dziewiątka denarów, opieka nad zdrowiem ciałem, król pucharowy, e, przesłanie wszechświata, pięć buław, relacje ogniska domowego, cztery miecze, jak los wpływać będzie wasz, na wasze nastroje w związku z finansami, królowa mieczy, e, droga pracy i wyzwania, cztery buławy, ścieżka serca, dziewięć mieczy oraz seniorzy, e, jak wykorzystać swój potencjał i z czym się zmierzycie, przepraszam, to władca. No i zaczynamy tak od duchowego kompasu, czyli czego się trzymać.
Dziewiątka denarów, bardzo fajna karta, karta obfitości, bardzo zaradnych osób, które mają duży potencjał, ale muszą i powinny trzymać się asertywnie tego, co im się należy, co to jest największy tutaj aspekt do przerobienia w jakimś sensie i tego powinni się trzymać, że jeśli chcą włożyć jakiś wysiłek w jakieś zadanie, to muszą też otrzymać za to odpowiednią zapłatę, bo mają bardzo duży potencjał. Opieka nad zdrowiem, energia króla pucharowego, spotkania z lekarzem mogą być koniecznością, ale dostaniemy dobrą opiekę, zostaniemy potraktowani empatycznie, ktoś z dobrego serca nam pomoże. No i jest to karta tutaj, gdzie, która zwraca uwagę na układ hormonalny, moczowo-płciowy nerki, przepływ wody w organizmie, no i może być propozycja jakichś nowych badań, nowej terapii. Przesłanie Wszechświata, piąteczka buław, nie, nie, nie wikłajmy się w konflikty, nie pchajmy się tam, gdzie jest za duże zamieszanie i nie powodujmy tego zamieszania, też nie eskalujmy czegoś. Relacje ogniska domowego, czwóreczka mieczy, odwrócenie, świadome lub nieświadome, może być to wasza decyzja odwróceniowa, karta uśpienia czegoś, odroczenia, może być po waszej stronie z różnych względów, no ale może też być tak, że możecie mieć troszeczkę spowolnione relacje z kimś z rodziny, no i na przykład to może być choroba, może być odwrócenie, no różne są obszary tej karty, ale coś się spowolni w relacjach właśnie rodzinnych. Aspekt finansowy i duchowy jednocześnie, czyli jak los będzie wpływać na wasze bogactwo ducha i finansów. Królowa Mieczy, no jest to surowa karta. Królowa Mieczy raczej nie szarżuje, nie wydaje tych pieniędzy, ogląda złotówkę. E, jedynym aspektem może być to, że będziemy zbyt krytyczni na przykład wobec siebie. Przestrzegajmy też litery prawa urzędów i raczej trzymajmy się zasad, bądź uważajmy na krytyczne osoby, które mogą Wam mówić, co jest właściwe w kwestii finansów, a co nie. Tutaj czasem reprymenda może się zdarzyć. Droga pracy, czyli co będzie wyzwaniem? Tutaj tak naprawdę karta świętowania. Wyzwaniem może być samo świętowanie, może być radość z tego, co już się osiągnęło. Generalnie jakieś zadowolenie, znalezienie pracy, radość z tego, co, co się już tutaj wydarzyło, na przykład w obecnej pracy. No i tutaj może być też sielska atmosfera, bo po prostu będzie uroczystość firmowa.
Dziewięć mieczy na ścieżkę serca oznacza na pewno aspekt związany z energią nerwowości. Możecie być nieufni, bać się czegoś, bać się osoby, bać się do kogoś odezwać, bać się zareagować, bać się szukać kogokolwiek, bać się powiedzieć partnerowi coś, co jest ważne. A tutaj karta mówi, że największe okropieństwo zadawać sobie my będziemy i to czarnowictwo, jeśli go nie pokonamy, ono może pokonać nas i zablokować w jakimś sensie w surowej ocenie. No i seniorzy, seniorzy mają władcę. Karta mówi nam, że powinniśmy wykorzystać swój potencjał odnośnie władzy, czyli energia działania, decyzji stanowczych, to jest czas zajęcia się swoimi sprawami, może prawnymi, może zdrowotnymi, formalnymi, po prostu wziąć sprawy w swoje ręce, ale też czasami jest to karta, że ktoś z otoczenia, na przykład mężczyzna, może wpływać bardzo mocno na wasze decyzje, no i czasem karta oznacza po prostu konflikt władzy, a więc też może być ten moment, gdzie trzeba będzie się jej oprzeć albo mądrze to rozegrać. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.